Msza święta była dzisiaj rano, przewodniczył jej ksiądz biskup ordynariusz Jan, za co jesteśmy mu bardzo wdzięczni, bo to też musi wybrzmieć, że ksiądz biskup zawsze nam towarzyszy w tym naszym pielgrzymim szlaku. No a dzisiaj jeszcze wieczorem, jak przyjdziemy do Tworoga, no to idziemy na noclegi, gdzieś muszą odpocząć chwilę, a wieczorem jeszcze nabożeństwo krótkie, które też zawsze jest tradycyjnie odprawiane w kościele parafialnym.
Czy pielgrzymkowicze wydają się być przygotowani?
Myślę, że jak najbardziej, chociaż tak jak mówię, przez ostatnie 3 lata, no to trochę ta pielgrzymka miała różny kształt, ale tak, wydaje mi się, że są przygotowani, także mam nadzieję, że wszyscy dotrą na Jasną Górę.
Czy udało się już podłapać jakiś pielgrzymkowy hit?
Oj, ja powiem szczerze, wsłuchiwałem się w co śpiewają, ale na razie nic z nowości nie było. Myślę, że to wszystko, co dzisiaj, czy wczoraj nawet, bo wczoraj pierwsza grupa wyruszyła z Kuźni Raciborskiej, było śpiewane, to już to słyszałem. Trzeba dalej pracować nad tym, żeby wychwycić to coś.
No, udało mi się właśnie przejść tutaj kawałek i faktycznie same hity, które znałam. Czy księża również śpiewają?
No i jak jesteśmy w czasie, w tym, gdy jesteśmy w grupie, to tak, to staramy się włączyć tutaj i w śpiew, i modlitwy, oczywiście.
A tak poza tym, jeżeli księża na przykład autem poruszają się obok grupy, to śpiewają księża?
No, ciekawe pytanie. Czasami coś tam w ucho wpadnie i jakieś dwa, trzy zdania człowiek zaśpiewa. Aczkolwiek moja rola jest taka, że bardziej moje myśli są ku temu biegną, żeby bezpiecznie oni kroczyli. I też patrzę na tych moich współbraci porządkowych, którzy idą przy grupie. No i staram się zwracać uwagę na to, żeby jednak skupić uwagę na bezpieczeństwo, a nie na śpiewanie. No każdy ma swoją rolę, wiadomo. Łatwiej słuchać niż śpiewać w tej pracy.
No właśnie rozmawialiśmy o tym, że potrzebni są wolontariusze. Udało się ich znaleźć?
Bogu dzięki udało się znaleźć. I tutaj też niski ukłon do tych osób, które odpowiedziały na ten apel. No, włączyli się w tą współpracę, no i myślę, że to nam bardzo, bardzo mocno ułatwiło to, że idziemy, że jest prościej, po prostu łatwiej.
No mąż tutaj w sumie od małego właśnie z teściową chodził na pielgrzymki, później jako kierujący ruchem. Jak się poznaliśmy, no mnie też w to wciągnął, więc tak rodzinnie teraz dreptamy. <laughs>
Która to pielgrzymka?
Moja 19. Myślę, że jest jeszcze kilka osób, które więcej razy pielgrzymują.
A dlaczego właśnie to jest 19? Dlaczego chce się wracać? Dlaczego chce się znowu iść?
Dla atmosfery, dla ludzi, dla celu, tak? Przede wszystkim dla modlitwy i ogólnie dla tego, co się dzieje. Mimo wszystko Kościół przedstawia religię w taki sposób, a na pielgrzymce ta religia zupełnie inaczej wygląda i w ten sposób bardziej zachęca człowieka do powrotów.
Tutaj pani jest pierwsza pielgrzymka, czy to kolejna?
Nie, nie, tutaj akurat do Częstochowy trzecia.
I też czuje pani taką moc, że trzeba tu wrócić?
Zdecydowanie. Zawsze, zawsze przed pielgrzymką są duże emocje, po zawsze jest szkoda, że tak krótko to trwało, że tak szybko się skończyło, więc co roku, no myślę, nie wyobrażam sobie wakacji bez tego. <laughs>
A jak przygotować się na pielgrzymkę, zwłaszcza kiedy państwo idą z takim małym przystojniakiem?
No troszkę te przygotowania trwają, a za nie bardziej odpowiada moja żona, bo wiadomo, jak to w rodzinie. I no wiadomo, trzeba łóżeczko, trzeba więcej rzeczy zabrać, żeby mimo wszystko dziecko miało wygodniej.
A kierowanie ruchem to odpowiedzialne zadanie. Czy trzeba być jakoś do tego specjalnie przygotowanym?
No, jest kurs dla funkowych, którzy muszą, że tak powiem, nabyć uprawnienia. No a później no, przede wszystkim, no, tak jak powiedziała, jest duża odpowiedzialność, dlatego no mega skupienie, mega bardziej zaangażowanie w to, co się dzieje na drodze, czy pielgrzymi gdzieś tam nie wychodzą. No bardziej myślę, że później taka duża świadomość na trasie.
Tutaj rośnie kolejny kierujący ruchem, z tego co widzę.
No mamy nadzieję, mamy nadzieję. <laughs>
Wygryzie albo mamusia, albo tatusia.
Skoro takie doświadczenie, czy jest jakiś odcinek, który pan wyjątkowo lubi?
<laughs> Najdłuższy. <laughs> Najdłuższe odcinki są najlepsze, bo wtedy najwięcej człowiek może się wczuć, najwięcej człowiek może odczuć i też ogólnie spokojne odcinki są i wtedy człowiek przynajmniej może wziąć, porozmawiać z inną osobą, wesprzeć. No czasem rola fankowego niestety jest taka, że musi pogonić i czasem powiedzieć, że lewa wolna, ale to ogólnie odcinki, kiedy najwięcej można porozmawiać i przeżyć, to myślę, że są najlepsze.
Niosą też nasze intencje, nasze modlitwy. No i właśnie w tym roku się w końcu udało, no żeby tak pielgrzymi po tej przerwie pandemicznej, która była, no żeby się czuli jak najlepiej, właśnie wspomagani też przez nas, z naszymi modlitwami idą, no to chcemy jak najbardziej, jak najgodniej i jak najserdeczniej ich przyjąć. I cieszymy się, że zawsze w naszej parafii pielgrzymka się zatrzymuje, że możemy ich gościć, no bo jednak podróżnych w dom przyjąć, nie? Taki nakaz Pana Jezusa. Cieszymy się, że możemy w tym uczestniczyć.
Widziałam, że jest sporo wolontariuszy, którzy tutaj którzy rozdzielali ciasto, wodę.
A to wszystko nasi parafianie, wszystko gospodynie właśnie tak po matczynemu przyjmują właśnie pielgrzymów. Także cieszymy się, że mamy takich parafian, którzy no, są też otwarci i gotowi pomóc. Całe rodziny nieraz przychodzą właśnie angażować się w to, żeby przyjąć pielgrzymkę. To jest wyjątkowe wydarzenie. Ktoś idzie do sanktuarium maryjnego po łaski. Myślę, że to tym się też ludzie nasi kierują, nie? Przede wszystkim chęci. Chęci, dobry humor, wiadomo, coś do przegryzienia, coś do popicia, żeby się czuli jak w domu, żeby się czuli jak w domu.
No właśnie księża witali i żegnali pielgrzymów.
Tak, witaliśmy właśnie zachęcając do tej modlitwy, ale też doceniając ten trud pielgrzymi, który już przecież od katedry do nas na pewno nie bez trudu się obył. No a żegnaliśmy, tym bardziej zapewniając o naszej modlitwie. Ksiądz proboszcz kropił wodą święconą na tą drogę, oby im Pan Bóg właśnie pobłogosławił na tą ich drogę, na ten ich wysiłek.
Piąta już bodajże. No piąta, tak.
No to spore doświadczenie. Ty również pierwsza.
No, moje pierwsze, moje pierwsze.
Dziewczyny przygotowały cię na to, co wziąć, jak się przygotować?
Nie. <laughs> Ja to wzięłam z internetu.
Czy nie ma takich rzeczy, które trzeba wiedzieć, jakieś takie must have przedpielgrzymkowe?
No najważniejsze to prowiant, no i woda, szczególnie jakieś nakrycie głowy. No i najlepiej wziąć ze sobą dobrą energię.
A to jest chyba bardzo ważne. Widziałam tutaj, przez chwilkę miałam okazję z wami iść i wszyscy tak energicznie śpiewają. Czy to dlatego, że to jest pierwszy dzień pielgrzymki, czy faktycznie wszyscy mają tutaj taką super energię?
Wszyscy mają super energię.
Ani trochę nie jesteście zmęczone.
Nie, bo to jeszcze pierwszy odcinek nasz dopiero. Jeszcze 4 przed nami.
Nie wiem, czy to twoje pierwsze doświadczenie? Pierwsze, czyli też. Znacie się w ogóle, czy tak przypadkowo siadły? Skąd?
Z kółka misyjnego.
Czym się zajmuje wasze kółko?
<laughs> Mamy spotkania co tydzień w soboty, służymy na mszach świętych w niedzielę, organizujemy przedstawienia i później pieniądze zebrane z tych przedstawień kierujemy na misję w Afryce.
W której parafii można was spotkać?
W katedrze.
Jak na razie, jak się idzie? Jest gorąco, jest upał, widzę, że jesteście przygotowane z czapkami, ale jak się idzie?
No na początku powiem, było ciężko, tak sobie pomyślałam, ojeju, to dopiero początek, a jeszcze 3 dni. Ale już później, jak zaczęliśmy śpiewać i wszyscy szli razem, to dodało to otuchy i mam nadzieję, że damy radę wszystkie.
Powiedzcie mi, czy ważniejsze jest dla was ta trasa, czy cel? Skoro wy idziecie już któryś raz, to już pewnie macie doświadczenie w tym.
No jednak ten cel, potem jak się tam wchodzi już, widać wtedy tą wieżę, to już jest taka radość, że się pokonało te ileś tam 60 chyba kilometrów, więc to jest po prostu taka radość, że się spotyka wtedy u stóp, gdzie wszyscy się jednoczą.
A wy macie jakieś oczekiwania wybitne, może względem pielgrzymki, a może właśnie wejścia na Jasną Górę?
Nie, nie mam żadnych oczekiwań. Jak będzie, tak będzie i będzie super.
Czy jesteś przygotowana na to, żeby iść po prostu z prądem?
Tak, tak, dokładnie.
Od 9:00 przygotowujemy ciasto, wodę i herbatę dla wszystkich sześciu grup.
Wszystkich 6 grup, już wszystkie dotarły.
Tak.
I ciasto widzę, że rozeszło się, musiało być pyszne.
Jest bardzo pyszne.
Sprawdzałeś?
Tak.
Tutaj po drodze szli, wszystkie grupy szły, śpiewały piosenki. Czy ty również znasz te hity?
Nie, nie wiem, co śpiewali, bo ja tutaj byłem, nie słyszałem.
Nie było dobrze słychać, rozumiem. A nie miałeś takiej myśli, żeby iść razem, zabrać się właśnie z pielgrzymki, żeby przejść dalej?
Nie.
Nie tym razem.
Nie. Moja babcia idzie w tej pielgrzymce i moi bracia szli z katedry tutaj.
Powiedz mi, czym tutaj się zajmujesz?
A tak przyszłam pomóc jakoś.
I w czym pomagasz?
No nie wiem, byłam tutaj, pomagałam tutaj herbatę tutaj <laughs> rozlewać, odganiam osy. <laughs> No i ogólnie, bo moja babcia tutaj pomagała, to dzisiaj przyszłam też pomóc.
Tak słyszę, że przyszłaś pomóc. Czy to znaczy, że tutaj jakby jest taka energia, do której chce się wracać, czy po prostu ci się nudziło?
Jestem pierwszy raz, <laughs> ale nudzić to bym się pewnie w domu nudziła.
Czyli warto wykorzystać wakacje na takie pomaganie.
No, warto.
Panowie mają wyjątkowe zadanie, z tego co widzę.
No, wyjątkowe, tak jak zawsze.
Czy takie wyjątkowe, no po prostu na kogoś zawsze no, trafi, żeby prowadzić, nie? No akurat na nas trafiło, żółta grupa wychodziła, więc no my zazwyczaj ze znaczkiem chodzimy, więc tym razem jeszcze dodatkowo krzyż i o, właśnie słychać, że grupa żółta zaczyna prowadzić dalej naszą pielgrzymkę gliwicką.
Zawsze.
Co kawałek się zmieniamy, co 5 km, zależy jak tego, kto idzie dalej, to idzie dalej. No, a ja już idę od wczoraj, 35 km w nodze, z Kuźni Raciborskiej do Gliwic. Przespał się w domu, idę dalej.
My dzisiaj z Gliwic wyruszyliśmy razem z żółtą grupą, a krzyż? Cóż, czasami ten drewniany jest dużo, dużo lżejszy od tego, który niesiemy w życiu.
Czy jakiś taki właśnie wyjątkowy cel, jakiś taki... Z jakąś myślą, z którą panowie idą?
Pozdrowienie i podziękowanie do naszej mamy w Częstochowie, od siebie, od całej rodziny za 95 lat życia mojej mamy. Mamy, babci, prababci. No.
Czyli bardzo rodzinne myślenie.
Rodzinne tak intencje.
Cóż, ciężki ostatni rok, wiele zawirowań życiowych. Podziękować matce, że jestem tutaj.
Która to pielgrzymka, w której biorą panowie udział?
No, ja tu szóstą.
26.
Naprawdę?
96 roku, tak. Tak. 26. Stałem, co było covidowska, nie? Co była sztafetowa, żeśmy nie szli, bo wiek nie pozwalał, nie?
Tak, bo myśmy wtedy też żeśmy sztafetowo, też żeśmy nieśli razem już. No ja dopiero 9, ale za rok już będzie jubileuszowa.
Żeby 25 lat było równe, co idę, nie? Bo ta duchowa to była normalnie też w kościele.
Że za każdym razem ta pielgrzymka jest inna, czy jednak właśnie jest...
No bo człowiek to odczuwa, jak przyjdzie. Wszystko się zmienia. Idzie z pewnymi intencjami, ale i się naładuje na nowy rok, przychodzi ten czas, no to od razu znowu myśli o tym, przychodzi czas, to idziemy. To jest to.
<laughs> Każdy potrzebuje naładować akumulatory. A gdzie jak nie tu?
I atmosfera.
No.
Też atmosfera?
Też.
Od lat 28 chodzę, więc w ogóle nie mam bąbli.
Czyli doświadczenie, kondycja jest.
Kondycja zawsze jest psychiczna, zawsze jest. No gorzej się boję o swoją chorobę, ale to jak Pan Bóg da siły, to dam radę. Siłę, że Pan Bóg daje, się cieszę, że mogę iść tak na tę pielgrzymkę.
Tak się wbiłam w pielgrzymkę. Czy jakiś taki konkretny odcinek, który pan oczekuje, na który pan czeka?
No nie ma, bo pierwszy raz nie znam tej trasy w ogóle.
Czy bardziej trasa, czy bardziej cel?
Cel, tak, zawsze jest cel, Jasna Góra jest zawsze, zawsze dla mnie cel. Bo w tym roku już byłem też trzeci raz idę na Jasną Górę. Kolejne intencje dostaję, tak? Zawsze dostaję intencje, zawsze dostaję. Bo jak w służby, jak się idzie, to zawsze służby mają, to służby zawsze dajesz, w służbach zawsze się można powiedzieć, to człowiek daje dla siebie, tak? A to pielgrzym tak zwany ma więcej czasu na modlitwę, więcej czasu na skupienie.
Ruszamy pięknie, pozdrawiamy, Bóg zapłać tutaj
Życzę dużo powodzenia, dużo wytrwałości.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy proboszczowi, wikaremu z Żernik. Do zobaczenia zaś. Ja, dzięki.